Tak więc skończyliśmy na tym, że Nikola Tesla powiedział: mój mózg jest tylko odbiornikiem we wszechświecie. Jest rdzeń, z którego my czerpiemy wiedzę i siłę i inspirację. Nie wnikałem nigdy w te tajemnice rdzenia, ale wiem, że istnieje. To są słowa samego Nikoli. Co prowadzi mnie do przekonania, że zawsze był podłączony do pól elektrycznych, a te należały do księcia mocy powietrza, o którym Biblia mówi, że jest szatanem. Efezjan dwa dwa. List do Efezjan dwa dwa, gdzie przeszłość, gdzie w przeszłości szliście zgodnie z biegiem tego świata według księcia mocy powietrza ducha, który teraz działa w dziecięcych, który teraz działa w dzieciach posłuszeństwa. Nikola Tesla powiedział wtedy właśnie te słowa. Tak więc Tesla patrzył na mózg jako na odbiornik i tak jak jego nauka o odbiornikach musi mieć rdzeń, patrzeć na mózg jako raczej mechaniczną część ludzkiego ciała, która działa w eterze i na eter atmosferyczny energią do tego zaprzęgniętą. Jak brzmi ten rodzaj gadania, jeśli nie jest to głos księcia mocy powietrza? To naprawdę nie jest Bóg Wszechmogący w naturze, ani w żaden inny sposób dar Ducha Świętego. Jest to biegun przeciwny, ujemnie naładowany akumulator, a nie prąd przemienny, ale bardziej podłączony bezpośrednio do okultystycznych i mistycznych mocy okultyzmu kabalistycznego Illuminati i jego mocy liczby trzy, sześć i dziewięć, które są okultystyczne, aby zamanifestować to w świecie materialnym, a nie biblijnego stworzenia w harmonii z Bogiem Wszechmogącym. Bardziej słuszne nazywa się to majstrowaniem przy Bożym stworzeniu, aby zamanifestować niszczycielskie siły, które mają szatański wpływ, bo to diabeł przychodzi zabijać, kraść i niszczyć. Bóg posłał swojego Syna, abyśmy mogli mieć życie i mieć je w obfitości, a uniwersalne prawa Bożej natury są zaprojektowane tak, aby całe stworzenie zharmonizowało się w uporządkowany sposób dla dobra wszelkiego życia, a prawdziwa mądrość jest dana przez moc Ducha Świętego. Jest to coś, do czego Tesla nigdy się nie przyznał. Istnieje królestwo zbudowane be, bez ludzkich rąk, które będzie trwać wiecznie w osobie, która ma w sobie Syna Bożego. Zachariasz jeden, dziewięć, dwadzieścia jeden.
I powiedziałem, Panie mój, co to jest? A anioł, który za mną stał i rozmawiał, rzekł do mnie, pokażę ci, co to jest. A człowiek, który stał między mierytami, odpowiedział i rzekł, to są ci, którzy posłał Pan, aby wędrowali po ziemi. Odpowiedzieli aniołowi pańskiemu, który stał między mirami, mówiąc, chodziliśmy tam i z powrotem po ziemi, a oto wszystkie, wszystka ziemia siedzi spokojnie i odpoczywa. Wtedy anioł pański odpowiedział i rzekł, Panie zastępów, dokąd że mnie zmiłuj się nad Jeruzalem i mistrzami ludzkimi. No to są takie, tutaj tego jest więcej. Ja tego sobie oszczędzę, tego czytania tego, bo to jest, tego jest więcej. Ja tutaj się odniosę do tego na końcu tylko jeszcze. No i ogólnie ta kabalistyczna tutaj odznaka odzwierciedlająca te właśnie poplątanie tych wszystkich żywotów. I teraz mój komentarz do tego nagrania. Ja tutaj pominąłem te ostatnie fragmenty, ale cały ten dzisiejszy program jest przykładem, abyście zrozumieli, jak się ludźmi manipuluje, aby ich zwieść. Pokazuje się wam narrację wydarzenia fikcyjne, ale mówi się wam o ludziach, bogach, o pismach świętych i o nauce, o wszystkich tych rzeczach, o których słyszeliście już wielokrotnie w waszym życiu. Z ufnością zaczynaliście tego słuchać wiele lat temu w nadziei, że coś przez to zrozumiecie, ale to, co usłyszeliście, to, co słyszycie dzisiaj, w ogóle nie rozjaśniło wam niczego, wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej komplikuje i mataczy. Zwróćcie uwagę na pomieszania różnych dziedzin wiedzy w szczególnie skomplikowanej sposób. Z jednej strony chcemy wolniej, wolnej energii, więc gdy słyszymy Tesla, to jest nas, dla nas interesujące, więc wytężamy umysł. Za chwilę słyszymy o numerologii, kabale i Jezusie oraz cytatach z tak zwanych świętych pism. Tu zaczyna się przyzwyczajać nas do tego, że nic nie wiemy, nic nie rozumiemy, nie studiowaliśmy odpowiednio długo tych wszystkich pism, więc mamy nadzieję i ufność pokładamy w tym, że coś nowego usłyszymy, co nam poukłada, zrozumiemy związek przyczynowo-skutkowy, w, w końcu znajdujemy się na przykład w kościele i niczego nie wynosimy nowego, co by nam rozjaśniło w jakikolwiek sposób Co jest niezbędne, żeby zrozumieć, tak myślimy bynajmniej. Mamy się czuć mali, głupi i niezdolni do zrozumowania, do rozumienia czegokolwiek. To jest węzeł gordyjski. Wszystko prowadzi nas do przygnębienia. Jest prawdą i, nie, i, i nieprawdą, legendą i manipulacją. Do tego wspomnę, było, że wiedza ta była zawsze manipulowana od samego początku i świadomie wprowadzona nam tutaj w naszą przestrzeń, żeby nas właśnie zniewolić, zmanipulować, żebyśmy się czuli mali, zagubieni, niczego nie rozumiejący. Gdy to słyszycie, us- chcecie usłyszeć coś, co jednak będzie pozytywne i naprowadzi nas, a tymczasem to kolejny raz komplikuje jeszcze bardziej. Gdy słucha się i czyta takie teksty, tak zwane święte, wyprany mózg zupełnie mamy, jeśli takie rzeczy dzieją się publicznie na całej przestrzeni i ludzkość ma te same, ludzie poszczególni mają takie same wrażenia, to wtedy zachowania stadne mają miejsce, bo wszyscy są zagubieni i ktokolwiek do nich coś powie, to wszyscy wytężają mózg i idą za tym jednym jak barany po prostu. Żaden nie wie, co robić i szuka Mesjasza, który im to powie. Ale gdzie szukać? Więc idą do najwyższego budynku, wstydzą się, że nic nie rozumieją, myślą, że tylko oni tak mają, tymczasem wszyscy tak mamy. I idą do tej świątyni Baala w rytualnych szatach, tam taki jeden z drugim wychodzi na mównicę i zaczyna do nich przemawiać i mówi jakiś jeden fragment, kawałek, który jest w miarę spójny i w nadziei tego, że usłyszymy kolejny spójny i w ten sposób poukładamy sobie te puzzle, przychodzimy następny raz. Następny raz znowu oczywiście spójny kawałek, znowu ten sam rytuał w każdym kroku i tak dalej. I nie chodzi o to wcale, że zrozumiemy, bo gdyby tam, gdybyśmy tam chodzili naprawdę długo, to dalej nic nie zrozumiemy. Chodzi właśnie o to, żeby chodzić tam, a nie żeby cokolwiek stamtąd wynieść wartościowego, co zrozumieć pozwoli wam otaczający świat. Odwrotnie, zmanipulują, zmanipulują was tam do reszty, do tego zostawiacie tam ostatnie grosiczki swoje. No i właśnie chodzi o to, żebyście tam chodzili, tak jak z króliczkiem. Nie chodzi o to, żeby go złapać, tylko o to, żeby go gonić. No i te ich po prostu to, co tam mówią, to właśnie to jest te gonienie króliczka. Oni po prostu chcą was tam przyciągnąć następny raz i następny i następny, ach, aż wam tam włożą po prostu do łba wystarczająco dużo, żeby was ogłupić całkowicie i w ten sposób osiem miliardów ludzi i taki jest ich plan. I tylko dlatego, że wypaliły się im trzy narzędzia zniewolenia, To tylko dlatego chcą odnowić teraz te narzędzia, ale niczego wcale nie chcą zmieniać. Nie chcą tych pieniędzy, bo wyszło na to, że nie mają pokrycia, nie chcą tego metalu, bo się okazuje, że nie można go do niczego użyć, nie można go zjeść, nie można w nim mieszkać, ani się nim przykryć. Generalnie do niczego to nie służy i ma tylko wartość umowną jedno i drugie. No i te trzy religie, które są po prostu kłamstwem, są zwiedzeniem, są manipulacją, plagiatem innych wcześniejszych o kilka tysięcy lat wierzeń. I tak to należy rozumieć. Tym wszystkim zawładnęli poprzez stare pisma i manipulowanie właśnie ta rasa, której nazwy nie wymienia, loczków. I oni dlatego tak do tego prą i tak są pewni tego, że czy wy tam pójdziecie, czy nie, to oni są i tu, i tam, i w cywilu, i, i w tych kościołach, gdzie tam kości mnóstwo już, stąd ta nazwa. No więc oni chcą was zmanipulować za wszelką cenę, wszelkimi metodami, są tego pewni, bo obstawiają wszystkie możliwe drogi. Powiem wam na koniec ostatnie zdanie. Nie wiem, jak z nimi wygrać, z iluminatami, masonami, mafią chazarską, nie wiem, jak z nimi przegrać, nie wygrać, ale wiem, jak z nimi nie przegrać. Nie wiem, czy to jest to samo, ale odpowiedź brzmi: nie grać z nimi w ogóle, w żadną grę. Odrzucić wszystko i grać we własny, własnym koncert, grać na własnym instrumencie, zamiast ich fałszywych nut i dźwięków używać własnego, sprawnego umysłu wyposażonego w poszukiwaną i zdobywaną przez siebie prawdziwą wiedzę, wypierając wszystko, co do tej pory nam metodycznie przez dekady naszego życia wkładali. Więc słuchajcie, to jest właśnie tak, na tym polega ta manipulacja. Ta religia właśnie w ten sposób ogłupia, żebyśmy tam po prostu chodzili i tą truciznę zażywali cały czas. To było tak długo skuteczne, dopóki nie wiedzieliśmy, że to nie jest ich, że tylko dopóki myśleliśmy, że to jest ich, to to działało, ale odkąd wiemy, że to jest plagiat, to przestało działać i oni to dobrze wiedzą, dlatego chcą nowej, jednej religii, innej. Nie, nie mówią, że nie chcą żadnej, chcą, tylko nie chcą tej samej. Po prostu w publicznym dyskursie nie może być coś takiego, że coś jest z jednej strony wiadome, że jest oszustwem, a z drugiej strony w dalszym ciągu jest dominującą jakąś narracją. Więc z tego, z tego powodu nie chcą tych religii. Natomiast pieniędzy nie chcą też z tego samego powodu. Wyszło na jaw, że nie mają w niczym pokrycia te fiaty. I ta żółty metal też jest praktycznie tylko umowną jakąś wartością, bo praktycznie tam jakieś pozłacane styki dzisiaj są lepsze przewodniki, nie trzeba niczego pozłacać. Dawne półprzewodniki i przewodniki dzisiaj są opornikami, do tego stopnia jest różnica w nowych materiałach, więc praktycznie nie ma naprawdę zastosowania innego niż początkowo to miało. Mam na myśli tutaj naszych bogów, którzy potrzebowali tego do załatania swojej atmosfery, można powiedzieć, tego pola, które tam je chroniło.
No i cóż, to by było tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Jeszcze może nagram jeden programik e, krótki, ale taki krótki i przyjemny o złocie właśnie. Tymczasem dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.